Z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily360 i dzisiaj będziemy kontynuować trzeci film o nawykach. I tutaj chciałem odnieść się do tego, że w momencie, w którym chcesz wprowadzić jakiś nowy nawyk, to znaczy dążysz do tego, żeby coś, jakieś działanie było dla Ciebie wyborem domyślnym i działo się automatycznie, bez Twojego myślenia, czyli żebyś robił coś bez konieczności zmuszania się do tego, bez konieczności walczenia z samym sobą, bez konieczności nawet myślenia o tym, tylko po prostu, żebyś to robił nawykowo, bo to jest nawyk, to znaczy, że ten nowy schemat musi zastąpić miejsce istniejących schematów. Czyli w tym momencie w Twoim życiu są jakieś schematy. Wszystko, co robisz powtarzalnie, wszystko, do czego przez lata, przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat się przyzwyczajałeś, to te wszystkie wybory, które podejmowałeś, wszystkie sytuacje, które miały na Ciebie wpływ, one stworzyły jakoś Twoją osobowość i na tą osobowość składa się sposób myślenia, przekonania oraz właśnie różnego rodzaju nawykowe działania. Czyli Ty jesteś już dzisiaj w jakiś sposób ukształtowany, jakieś wybory podejmujesz domyślnie, myślisz w jakiś sposób, masz jakieś przekonania, pewne automaty, schematy i tak dalej. Więc w momencie, w którym Ty próbujesz to teraz zmienić, to ingerujesz w swoją osobowość. Czyli ten nowy schemat musi zastąpić jakiś istniejący, musi wyprzeć jakiś istniejący schemat. I teraz weźmy dla przykładu chodzenie na siłownię. Jeżeli przez kilkanaście czy przez kilkadziesiąt lat w Twojej rzeczywistości nie funkcjonowało coś takiego jak siłownia, to znaczy, że Ty masz schemat niechodzenia na siłownię, to znaczy nie funkcjonuje nic takiego u Ciebie. Jest masa innych schematów, które realizujesz. Być może uprawiasz jakiś inny sport, być może coś innego robisz, być może masz jakieś inne przyzwyczajenia, na przykład grasz często na konsoli, być może przeglądasz media społecznościowe zawsze po południu. I to jest już jakiś silny schemat, który kształtuje Cię od lat, który jest już ukształtowany w Tobie, który jest umocniony, on jest silny. W związku z czym, jeżeli Ty teraz chcesz wprowadzić nowy schemat, to dopóki on nie będzie tak samo silny, że nie wyprze tamtego, to on nie będzie automatyczny. Czyli Ty możesz oczywiście przyzwyczaić się do pewnych rzeczy, na przykład do chodzenia na siłownię, ale żeby to się stało automatyczne, to ten schemat po prostu musi wyprzeć poprzednie schematy. I tu jest jedna z takich pułapek, którą większość ludzi naprawdę nie rozumie, że jeżeli wprowadzam jakieś nowe zachowanie i wprowadzam je od miesiąca, bo ktoś powiedział, że nawyk się tworzy przez 21 czy przez 30 dni, no popatrz na to tak logicznie. Jeżeli przez 20 lat robiłeś coś, a teraz przez miesiąc robisz coś przeciwnego, to który schemat jest silniejszy?
No ten, który robiłeś przez 20 lat, choćbyś go nie wiem jak wyparł, to on kształtował twoją osobowość przez 20 lat. Więc w tym momencie, w którym ty walczysz z tym, żeby na przykład stać się osobą aktywną fizycznie, trenować regularnie i tak dalej, przejść na zdrowy tryb odżywiania, a wcześniej przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat jadłeś śmieciowe żarcie, opierdalałeś się i nie miałeś nic wspólnego ze sportem, to jak myślisz, który schemat jest silniejszy? No oczywiście, że ten pierwszy. Dlatego każde takie odstąpienie już od schematu będzie sprawiało, że ten stary schemat będzie przejmował nad tobą z powrotem kontrolę. I tu właśnie wchodzimy w temat wyjątków, bo bardzo często w momencie, w którym ludzie wdrażają jakiś taki nowy nawyk, szczególnie to ma miejsce w przypadku brania się za siebie w kontekście zdrowego odżywiania i tak dalej, to chcą bardzo szybko wprowadzać wyjątki. Ale musisz wiedzieć o tym, że wyjątek to jest otwieranie drzwi staremu schematowi. W momencie, w którym staram się zmienić swoją osobowość na osobowość osoby aktywnej i wprowadzam nowy schemat, który nigdy wcześniej nie miał miejsca w moim życiu. Staram się zmienić swoją osobowość, zmienić swoje domyślne wybory, zmienić swoje przyzwyczajenia i tak dalej. Staram się wyprzeć ten stary schemat. No to w momencie, kiedy ja zacznę już po 2-3 tygodniach wprowadzać wyjątki, to ja go przywołuję z powrotem. Czyli w momencie, w którym pozwalam po prostu sobie na jakieś wyjątkowe sytuacje, czyli staram się odżywiać zdrowo, ale pozwalam sobie raz w tygodniu na tak zwany cheat meal, to cały czas trzymam jedną ręką ten stary schemat. I w momencie, w którym on jest kilkaset, kilka tysięcy razy silniejszy, bo kształtował mnie przez wiele lat, nie pozwalam mu odejść i nigdy się go nie pozbędę w ten sposób. I dlatego uważam, że przez pierwsze tygodnie, nawet miesiące, powinno się wprowadzić taką zasadę, żeby nie było w ogóle wyjątków. I to jest najbardziej skuteczne zachowanie, bo w momencie, w którym pozwolisz sobie na wyjątki i te wyjątki będą naprawdę nieregularne i nieokreślone, o tym zaraz też powiem, no to cały czas ten stary schemat będzie deptał ci po piętach. I to właśnie robi większość ludzi. Jestem 2 tygodnie na diecie, no to dobra, to zjem sobie burgera. No właśnie przywołujesz stary schemat. Tylko pamiętaj, że on jest o wiele silniejszy. Musisz kilkaset razy zjeść sałatkę, a wystarczy kilka burgerów, bo one cały czas depczą ci po piętach, bo to jest twój stary schemat, który od wielu, wielu lat cię prześladował, który cię kształtował od wielu lat. Być może teraz cię prześladuje, ale od wielu lat cię kształtował. Więc nie dziw się, jeżeli jesteś 2-3 miesiące na diecie i nagle zjadłeś 3 razy pizzę i nagle wróciły twoje stare przyzwyczajenia. To jest bardzo logiczne, po prostu tak funkcjonowałeś przez większość swojego życia. Takie zmiany teraz, mimo tego, że wiele osób w branży rozwoju osobistego obiecuje szybkie zmiany, obiecuje kursy zmiany nawyków, zmienisz swoje nawyki w 3 tygodnie i będziesz szczęśliwy. Gówno prawda. Jeżeli tylko pozwolisz, oczywiście możesz zbudować automaty, ale jeśli tylko przestaniesz tych automatów pilnować, to stare schematy wrócą znowu i ty znowu do nich wrócisz i oni ci sprzedadzą szkolenia motywacyjne, inne pierdoły a ty będziesz to kupował i w kółko to się będzie kręcić, bo nie rozwiązujesz prawdziwego problemu i nie rozumiesz, jak to wszystko funkcjonuje. Tu nie ma magicznych metod, tu jest kwestia pracy u podstaw. I w momencie, kiedy to akceptujesz i wiesz, jak to funkcjonuje, no to wtedy możesz wygrać. W innym wypadku to cały czas będzie szarpanina, bo jeśli będziesz sobie pozwalał na te wyjątki zbyt często, no to po prostu cały czas masz walkę tych dwóch schematów. I właśnie w kontekście wyjątków powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę na to, żeby one były dokładnie określone tak samo, jak określaliśmy kwestię wprowadzania nawyku. Czyli bardzo konkretnie. Jeżeli powiesz sobie tak, chcę trzymać dietę w 80%, to nie można powiedzieć sobie nic głupszego w momencie, w którym próbujesz wdrożyć ten nawyk. W momencie, w którym ten nawyk już jest wdrożony, odżywiasz się dobrze od roku, od dwóch i to jest Twój sposób bycia, to jak najbardziej takie podejście jest zdrowe, jest ok. I wiele osób to praktykuje, wiele osób to kultywuje. Ale w momencie, w którym Ty od miesiąca zaczynasz się zdrowo odżywiać i raczkujesz w tym temacie, próbujesz zmienić swoje przyzwyczajenia, to jak sobie powiesz, że w 80% będziesz chciał się zdrowo odżywiać, to będziesz przeginał, będziesz cały czas przywoływał ten stary nawyk. Nie opanujesz się, będziesz po prostu nadużywał tej możliwości robienia wyjątków. I dlatego jeżeli sobie powiesz na przykład raz, dwa razy w tygodniu nie będę się trzymał diety, to to jest bardzo kiepskie określenie, bo co to znaczy raz, dwa razy w tygodniu? Kiedy konkretnie? Co to znaczy nie będę się trzymał diety? To znaczy, że co, że będę jadł w opór wszystko? Czy że zjem dodatkowe ciastko? Bo musisz to określić. Jeżeli określisz sobie dokładny wyjątek, że na przykład co drugi czwartek mogę sobie zjeść, nie wiem, 3 kawałki pizzy i wypić jedno piwo, to to jest twój wyjątek, on jest bardzo, bardzo konkretny. Możesz go wziąć pod uwagę w swoim planie i wiesz dokładnie, co i jak możesz zrobić. W pierwszych tygodniach i miesiącach coś takiego może funkcjonować, chociaż na dobrą sprawę ja w pierwszych miesiącach w ogóle bym zrezygnował z jakichkolwiek wyjątków, a dopiero później wprowadzałbym tego typu zasady, dopóki te schematy się nie ukształtują jakoś naprawdę mocno, bo w innym wypadku naprawdę będziesz tego nadużywał i po prostu przegrasz. Stary schemat z powrotem wejdzie drzwiami, które mu otwierasz. Więc tak to wygląda. Nie zostawiaj sobie pola manewru, bo im więcej pola manewru sobie zostawisz, tym po prostu trudniej będzie Ci po prostu ten swój nowy nawyk wdrożyć i go utrzymać. Bo wdrożyć nawyk przez kilka tygodni to jest jedno, ale później kwestia jest utrzymać ten nawyk i zmienić swoją osobowość, tak żeby to już było coś stałego. Utrzymać te nawyki, to jest prawdziwe wyzwanie. Bo zacząć coś robić, ok, tylko że my bardzo często mylimy to w ogóle i w momencie, w którym zaczynamy już coś robić nawykowo, przyzwyczajamy się do tego, nam się wydaje, że ten nawyk już stworzyliśmy. Hurra, po 2 miesiącach regularnie biegam, super, to ja już nie muszę tego pilnować. No i pojawia się pierwszy wyjątek, drugi wyjątek, tu sobie znajdziesz jakąś wymówkę, tu sobie znajdziesz jakąś wymówkę I nagle się wszystko rozjeżdża i wraca stary schemat i dziwisz się, ale dlaczego? Przecież już zbudowałem ten nawyk. No zbudowałeś, ale to było 2 miesiące, a wcześniej przez 15 lat nie biegałeś w ogóle. Więc dlatego ten stary schemat tak szybko wraca. I tutaj właśnie kluczową kwestią jest utrzymanie tych nawyków. A żeby to zrobić, potrzebujesz żelaznych zasad, potrzebujesz dyscypliny i nie znaczy to, że nie możesz sobie pozwolić na żadne wyjątki, tylko po prostu określ je dokładnie. Raz w miesiącu, co znaczy raz w miesiącu? Pierwsza sobota miesiąca, tyle. Na przykład konkretnie, co zrobisz, na co możesz sobie pozwolić. To nie znaczy, że za każdym razem musisz sobie na to pozwalać, ale żebyś wiedział, co możesz, a czego nie możesz. I teraz kwestia podejścia do błędów. Jeżeli popełnisz błąd, jeżeli rozjedzie ci się coś, no to przede wszystkim spróbuj, tu rozdzielmy to jeszcze na dwie kategorie. Jeżeli popełnisz błąd całkowicie, nie zrobiłeś czegoś, chociaż miałeś to robić regularnie, to twoje skupienie powinno powędrować na tym, żeby tego błędu nie popełnić drugi raz z rzędu, bo w momencie, w którym popełniasz go drugi raz z rzędu, to tworzysz nowy schemat, a raczej przywołujesz ten stary. Czyli jeżeli coś się dzieje z rzędu drugi raz, to jest to już schematyczne, to się już tworzy nawyk. Dlatego twoje skupienie powinno powędrować na tym, żeby tego nie popełnić drugi raz. Natomiast jeżeli kwestia dotyczy tego, że ty chcesz coś robić i na przykład widzisz, że już nie dasz rady, nie masz możliwości, jakieś są okoliczności, które wskazują na to, że dzisiaj ci się nie uda, to pamiętaj o drugiej zasadzie, że 5 jest lepsze od 4, 6 jest lepsze od 5 i tak dalej. Nie zawsze musisz celować w dziesiątkę. Jeśli chciałbyś biegać 40 minut dziennie, masz akurat taką poprzeczkę, no to teraz zastanów się, jeżeli nie możesz tego zrobić, to co możesz zrobić? Czy możesz pójść pobiegać na 20 minut? Czy możesz pójść pobiegać na 15 minut? Nie możesz w ogóle pójść biegać, to może możesz pójść na spacer. Może możesz zrobić inne cardio. Postaraj się zrobić cokolwiek w kierunku tego utrzymania nawyku. Nawet jeżeli już z góry wiesz, że to się nie uda dzisiaj, że nie spełnisz, nie zapiszesz tej fajeczki przy, powiedzmy, czy nie zaznaczysz na zielono w habit trackerze, że spełniłeś tą rzecz, to spróbuj przynajmniej się przybliżyć, bo większość osób traktuje to jako 100% albo nic. Czyli okej, chciałem czytać pół godziny książki dziennie, no nie mam czasu już pół godziny, to już nie robię tego wcale. A dlaczego nie poczytasz 10 minut? Przecież 10 minut, okej, powiedzmy w Twoim wyobrażeniu to nie będzie spełnienie nawyku, ale przecież będziesz robił tą czynność. To jest już potwierdzenie Twojej nowej rzeczywistości. Więc warto to robić, warto próbować się chociaż zbliżyć. Nie masz książki, nie masz możliwości, może przeczytaj jakiś artykuł w internecie. Może posłuchaj audiobooka. Zrób cokolwiek, żeby przybliżyć się do tego celu, żeby kształtować tą swoją nową rzeczywistość, wspierać nowy schemat, a niszczyć stary schemat. I tutaj jeszcze jest jedna rada, taka już chyba ostatnia. To jest warto mieć coś takiego jak plan minimum i plan optimum. Ja to bardzo często stosuję, szczególnie w nawykach, które już uważam, że są ukształtowane. I podam Ci kilka przykładów. Pierwszy przykład to jest nawyk robienia 10 tysięcy kroków dziennie. Robię tak już od bardzo, bardzo dawna. Bardzo rzadko zdarza mi się nie zrobić tego. I cały czas moim planem minimum jest zrobienie 10 tysięcy kroków dziennie. To jest minimum. W to celuję. To jest absolutne minimum, które muszę zrobić, żeby sobie zaliczyć, że ten nawyk realizuję. Ale ja robię zazwyczaj 20-25 i to jest 20 tysięcy, to jest mój plan optimum. Chciałbym robić 20 tysięcy kroków dziennie, ale jeśli nie zrobię, to minimum to jest 10. I tak samo, mam teraz plan od fizjoterapeuty, który zawiera 4 ćwiczenia, które mam robić w seriach codziennie. I mój plan minimum zakłada te 4 ćwiczenia, ale oprócz tych 4 plan optimum zakłada jeszcze kilka innych. Czyli optymalnie byłoby, jeżeli zrobię te 4 plus kilka innych, ale jeśli by się miało nie udać, to poprzeczka jest nisko cały czas. I dalej to są te 4 ćwiczenia. Tak samo w kontekście kroków. Jeżeli moim celem będzie nagle 25, to cały czas planem minimum będzie 10. I tyle. Bo jeżeli będę się schizował i cały czas tą poprzeczkę podnosił, no to może się to wszystko wykoleić i mogę zaniechać działania i wrócić do starych schematów. Dlatego warto po prostu tą poprzeczkę sobie rozdzielić na dwie. Jedną optymalną, w którą cały czas celujesz, a drugą minimalną, która daje Ci komfort, że cały czas pracujesz nad nawykiem, nawet jeśli nie osiągasz swojego głównego celu, to jednak przybliżasz się i tworzysz tą nową osobowość, tworzysz ten nowy schemat, nie dajesz dojść do głosu staremu schematowi. Mimo że nie realizujesz celu, nie udaje Ci się zrealizować celu, to dalej czujesz dumę i postęp, że Twój nawyk się kształtuje i się utrwala. Więc w ten sposób można to robić. I to był kolejny odcinek z serii Daily360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!